Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Świrów Sprzedaży. Dzisiaj zajmiemy się tematem pozyskiwania leadów, a konkretnie mówiąc tematem prospectingu. I opowiem Wam o czterech rzeczach, które większość firm robi źle albo z których nie korzysta. Prospecting jest bardzo ciekawym kanałem pozyskiwania leadów. Przez ostatnie lata byliśmy rozleniwieni jako ludzie sprzedaży. Rozleniwieni marketingiem. Może zabrzmi to dziwnie, ale z mojej perspektywy w wielu firmach tak właśnie było. Nie musieliśmy już aktywnie pozyskiwać tych leadów, bo to działania marketingowe przyprowadzały te leady do nas. I żeby była jasność, ja absolutnie nie mam nic do działań marketingowych, słuchajcie, ale widzimy w ostatnim czasie, że rzeczywiście działania marketingowe w wielu firmach nie przynoszą już tak dobrych rezultatów jak jeszcze 2, 3, 4 czy 5 lat temu. I to jest istotne, że dużo firm musiało przeprosić się z prospectingiem. Musieli złapać znowu za tą słuchawkę. Musieli znowu poszukać tych nowych klientów aktywnie, żeby rzeczywiście móc realizować cele. I dlatego biorę dziś na tapet właśnie ten temat, bo mam takie poczucie, że teraz wiecie, jesteśmy pod koniec roku, nagrywamy ten odcinek na początku listopada, no i w wielu firmach jest planowanie działań na przyszły rok. Jakie kanały będziemy robili, jaki budżet na nie przeznaczymy, jakie wyniki z tych kanałów chcemy osiągnąć. Więc dlatego też mam nadzieję, że po przesłuchaniu tego materiału będziecie wiedzieli, czego unikać, a z czego zacząć korzystać, żeby wasz prospecting był skuteczniejszy. Także słuchajcie, jedźmy. Jeśli chodzi o pierwszy punkt, czyli jakby pierwsze miejsce, gdzie z naszej perspektywy większość firm popełnia błędy, to jest korzystanie tylko z jednego kanału prospectingowego. Co mam na myśli? Bardzo często jest tak, że w firmach istnieje cold calling. Handlowcy, których często jest kilku, jak nie kilkunastu, aktywnie pozyskują leady właśnie dzwoniąc do nowych potencjalnych klientów i zapraszając ich w ten sposób na spotkania. Albo dział marketingu robi kampanie cold mailingowe, czy kampanie na LinkedInie. Albo nawet ci handlowcy mogą na LinkedInie też, wiecie, bez jakichś większych kampanii, po prostu jeden do jeden pisać do różnych ludzi i zachęcać ich do rozmów, do jakiegoś spotkania czy zapoznania się z ofertą. I duży błąd polega na tym, że nie ma połączenia tych kanałów ze sobą. Słuchajcie, dzisiaj korzystać tylko z jednego kanału prospectingowego to jest ogromne marnotrawienie jakby wyników, które możecie osiągnąć. No bo w tym momencie, jeśli tylko docieracie do kogoś drogą telefoniczną, no to pozbawiacie się szansy na to, że ktoś może być trudny do złapania przez telefon, ale cold maila o 22 odczyta i wam odpisze. W drugą stronę, może ktoś ma bardzo zaśmieconą skrzynkę mailową przeróżnymi wiadomościami i na telefonie będzie go łatwiej złapać. Albo może być tak, że ktoś rzeczywiście na LinkedInie cały czas siedzi. Połączenie kanałów prospectingowych w jeden spójny proces naprawdę daje przeogromne rezultaty, bo jeśli najpierw założymy sobie sekwencję na przykład, która zaprasza ludzi na LinkedInie, potem po tygodniu do tych ludzi wyślemy cold maila, potem wyślemy follow-up mailowy, potem do tego człowieka wyślemy wiadomość na LinkedInie, potem wyślemy trzeciego maila, a potem jeszcze zadzwonimy do tego człowieka, no to słuchajcie, pokrywamy wszystkie trzy kanały prospectingowe i w tym momencie macie największe pole rażenia. Idźmy dalej, słuchajcie. Drugi błąd to jest robienie wszystkiego jak 5 lat temu. Tak sobie trochę to zapisałem. Czyli korzystanie z takich, wiecie, starych sztuczek, które jeszcze kiedyś się sprawdzały. Kiedyś te działania związane na przykład z cold mailingiem były bardzo trudne do uruchomienia. Bardzo trudno było pozyskać bazy danych. Bardzo trudno było to zautomatyzować.
Nie było takich super narzędzi jak Woodpecker. Zresztą Woodpecker w 2018 roku, z tego co pamiętam, to chyba startował dopiero. Więc to była stosunkowo nowość. I to, że ktoś korzystał z tego kanału, to to było ogromne wyróżnienie się spośród konkurencji. Dzisiaj kampanie cold mailingowe są proste do zrobienia. Bazy danych są proste do pozyskania. Więc o wiele więcej ludzi może to zrobić, więc o wiele więcej konkurencji w tym kanale macie, bo po prostu on spowszechniał. I to jest istotne, że jeśli wy myślicie, że wyślecie cold maila, który jest napisany tak samo do 500 osób naraz, i z tych 500 osób będziecie mieli nagle, nie wiem, 25 leadów, które są zainteresowane spotkaniem z wami, to to dzisiaj się nie sprawdzi. I dzisiaj trzeba się bardzo mocno wyróżnić, bardzo mocno wyniszować tą komunikację. Czyli jeśli załóżmy, że waszą grupą docelową są firmy produkcyjne, to nie piszcie do wszystkich firm produkcyjnych tego samego. Do firm, które produkują na przykład artykuły spożywcze, napiszcie o tym, co ich głównie interesuje w kontekście waszego rozwiązania. Do firm produkujących wyroby chemiczne piszcie o czymś innym. Wiecie, czasami chodzi o jedno zdanie. Tak samo w cold callingu. Czasami chodzi o to, żeby inaczej coś powiedzieć do różnego typu firm i już ten komunikat jest bardziej spersonalizowany. Więc personalizacja per branża i per osoba, z którą chcecie rozmawiać, czy do której piszecie, to jest mega istotne. Słuchajcie, idziemy dalej. Trzeci punkt. I trzeci punkt to jest coś, co wielu z Was zaskoczy, ale dla mnie ogromnym błędem większości firm jest to, że nie korzystają z danych, które mają w CRM-ie do prospectingu. Teraz część z Was pewnie siedzi i mówi, co on gada? Jaki CRM? Jaki prospecting? Jak to połączyć? Słuchajcie, dla mnie prospecting to jest aktywne wykonywanie działań do firmy, która jeszcze nie jest waszym klientem. Myślę, że część z Was się zgodzi z tą definicją. No więc jeśli mamy w naszym CRM-ie na przykład 200 przegranych leadów z zeszłego roku, firmy, które zgłosiły się do Was, ale wybrały konkurencję, dlaczego by do nich prospectingu nie zrobić? Dlaczego nie uderzyć do nich z jakąś sekwencją maili, nie uderzyć do nich z telefonami i zachęcić do ponownych rozmów? Wiecie, bardzo często jest tak, że klienci znikają. W trakcie procesu sprzedaży po prostu znikają, przestają odbierać telefon, przestają odpisywać, przestają się odzywać, trzeba tą szansę sprzedaży przegrać po pewnym czasie. I często w takich sytuacjach klienci po prostu nie podejmują decyzji. Ale to, że 8 miesięcy temu ktoś szukał nowego CRM-a, to wcale nie znaczy, że on dzisiaj nie poszedł krok dalej w swoim procesie zakupowym i dzisiaj te rozmowy o CRM-ie po prostu nie pójdą w stronę finalizacji. Więc wykorzystajcie to, co macie w waszym CRM-ie. Właśnie przegrane leady z poprzednich lat, uczestników waszych webinarów, ludzi, którzy odwiedzili wasze stoisko na targach. To są wszystko bardzo wartościowe kontakty, które z mojej perspektywy najpierw trzeba odgrzać właśnie sekwencjami maili, telefonów, działaniami na LinkedInie, a dopiero potem brać się za nowe kontakty. I wiecie, w wielu firmach są tysiące rekordów, które można odgrzać, tylko nikt na to nie wpadł wcześniej. I jest dużo budżetu pakowane w to, żeby cały czas pozyskiwać nowe leady, bez zwrócenia uwagi na to, co już jest w CRM-ie i co rzeczywiście można wykorzystać jako zasób i szybko z tego pozyskać kolejne Nowe leady, nowe szanse sprzedaży i w konsekwencji nowych klientów. I słuchajcie, ostatni, czwarty punkt to jest niewykorzystywanie narzędzi, tak szeroko mówiąc. I chodzi mi zarówno o narzędzia do procesu, jak i narzędzia na przykład do baz danych. Ja w kontekście procesu mówiłem wcześniej o Woodpeckerze. To jest potężne narzędzie, w którym możecie dużo rzeczy sobie zautomatyzować, ustawić przeróżne sekwencje. Jak klient otworzy maila, to wyślij coś innego niż jak nie otworzy tego maila. Można maila połączyć z LinkedInem, z telefonem. Przeróżne rzeczy można ustawić w tym Woodpeckerze. I fakt jest taki, że dużo firm korzysta albo z narzędzi do marketing automation typu GetResponse, które nie służą do prospectingu, bo ich zasada działania jest zupełnie inna, albo w ogóle nie korzystają z tych narzędzi. I wiecie, w zeszłym tygodniu mieliśmy ciekawą sytuację, bo rozmawialiśmy z jedną z większych firm konsultingowych w Polsce w tematach podatkowych i tak naprawdę okazało się, że kilkanaście osób u nich w firmie robiących prospecting robi go manualnie, bez żadnego narzędzia. Słuchajcie, to się dalej zdarza, że w wielu firmach po prostu nie korzysta się z tego, z czego możemy dziś skorzystać. Woodpecker to jest jeden przykład, ale są też centrale telefoniczne, które ułatwiają kwestię dzwonienia do klientów, ułatwiają kwestię analityki tego procesu. Można nagrania sobie tam też robić, wiecie, AI może wam część nawet podpowiedzi dać, co w tych rozmowach można byłoby robić lepiej. Takim przykładem jest Ringostat. Jak najbardziej można skorzystać z tego narzędzia i usprawnić wasze działanie w cold callingu. Idąc dalej, jeśli chodzi o narzędzia do baz danych, w wielu firmach jest tak, że po prostu jest Apollo albo Lusha, tego typu dwa narzędzia i to wszystko. Tylko że te narzędzia mają ograniczone zasoby w naszym kraju. To są narzędzia sfokusowane głównie na rynki zachodnie, takie jak Stany Zjednoczone, UK, czy po prostu zachód Europy. I teraz wiecie, jeśli większość firm robiących prospecting korzysta z Apollo, to wy wszyscy docieracie do tego samego rynku. Więc nawet jak macie super cold calla, ale wiecie, ktoś dostaje już 20 telefon danego dnia, to mu się nie chce rozmawiać po prostu. Więc tutaj możecie skorzystać z narzędzi jak na przykład Clay. Clay jest bardzo wygodnym narzędziem, bo łączy kilkanaście innych narzędzi w jedno. Czyli jeśli szukalibyście kontaktu do mnie, to może być tak, że w Apollo nie ma tego kontaktu. Na przykład jest mail, ale nie ma telefonu. A Clay wyszuka ten kontakt do mnie w kilkunastu innych narzędziach. I dzięki temu możecie w łatwy sposób doklejać sobie te dane i rzeczywiście docierać do ludzi w bardzo różnych firmach, z bardzo różnych branż, tam gdzie inni nie docierają, bo korzystają po prostu z jednego czy z dwóch narzędzi, gdzie nie ma tych danych. Więc wykorzystanie Claya jest ekstremalnie istotne, żebyście po prostu mogli naprawdę poszerzyć wasz rynek, gdzie możecie dotrzeć cold mailem, cold callem czy wiadomościami na LinkedInie, bez kupowania 15 różnych narzędzi, no bo Clay wam zintegruje te dane w jednym. I w tym oto miejscu dobrnęliśmy do końca. Słuchajcie, nie zapomnijcie o łapce w górę. Tam zaraz pod materiałem jest taka fajna łapka, którą możecie kliknąć. Wtedy będę bardzo szczęśliwy.
<laughs> Nie zapominajcie też o subskrypcji i pamiętajcie też o tym, że 21 listopada robimy nasz event poznański. Świry Sprzedaży na żywo w Poznaniu. Startujemy o 17:30 i to będzie event właśnie poświęcony pozyskiwaniu nowych klientów. Kasia Narczyk, czyli nasza wiceprezes i konsultantka, będzie opowiadała właśnie o tym, jak robić prospecting w dzisiejszych AI-owych czasach. Z drugiej strony będziemy mieli też panel dyskusyjny i o sprzedaży, i o marketingu, właśnie nakierowany na pozyskiwanie nowych klientów. Będę miał przyjemność brać udział w tym panelu razem z Patrykiem Jasińskim, Wojtkiem Idzikowskim i Marcinem Kamińskim. Także jeśli temat pozyskiwania nowych klientów jest dla Was istotny, a myślę, że w większości firm jest, to słuchajcie, w opisie tam poniżej też wkleimy link do naszego eventu. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że zobaczymy się na żywo, a nie tylko, wiecie, po tej drugiej stronie kamery. Tymczasem raz jeszcze bardzo Wam dziękuję. Zachęcam do subskrypcji i widzimy się następnym razem. Cześć.